Nie będziemy mówić.
No to na, na komendę to jest
A może najpierw przetniemy, później pójdziemy tam.
Tak, tak.
Prawo, prawo.
Prawo, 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 czyli
Żebyśmy się zmieścili. Dobrze, szanowni Państwo, przystępujemy do przecinania wstęgi. Tak, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło powitać wicewojewodę mazowieckiego, pana Patryka Fajdka, który jest tutaj z nami, odbierając tą wspaniałą inwestycję. W takim wspaniałym dniu jest piękna pogoda, także fajnie spełniły się marzenia, że możemy fajnie tutaj odbyć to właśnie uroczyście, odebrać tą wspaniałą inwestycję. Szanowni Państwo, zapraszamy wszystkich na parking, żeby zwolnić drogę i tam opowiemy o tej inwestycji i powiemy i, i, i powitam wszystkich pozostałych gości. Także zapraszam serdecznie na parking. Budowy. Widać, że droga przepiękna, nowoczesna, bogata w różne elementy bezpieczeństwa ruchu drogowego, z czego bardzo się cieszę. Witam serdecznie jeszcze raz, bo już powitałem tutaj będąc na przecięciu wstęgi, wicewojewodę mazowieckiego, pana Patryka Fajdka. Witamy serdecznie, panie wojewodo. Witam serdecznie burmistrza Zwolenia, pana Arkadiusza Sulimę. Witam serdecznie przewodniczącego Rady Powiatu, pana Edwarda Rybaka. Witam serdecznie wiceprzewodniczącego Rady, pana Grzegorza Papisa. Witam wicestarostę powiatu zwoleńskiego, panią Kingę Kołagę. Witam członka zarządu powiatu, pana Mirosława Hołuja. Witam panią sekretarz powiatu, panią Edytę Sulimę. Witam panią skarbnik powiatu, panią Justynę Sałgut. Witam zastępcę burmistrza Zwolenia, pana Grzegorza Molendowskiego. Witam dyrekcję szkoły. Witam panią Bożenę Baryłę, witam panią dyrektor. Wraz z panią wicedyrektor, panią Magdaleną Maciejczyk. Witam serdecznie wykonawcę robót, szefa firmy Trakt, która była wykonawcą tego wspaniałego, wspaniałej realizacji tej inwestycji, pana Przemysława Pypcia. Witam serdecznie.
Witam kierownika budowy, pana Marcina Grzeszczyka. Witam dyrektora pana Tomasza Mordzińskiego, dyrektora P Z D w Zwoleniu, jednostki organizacyjnej powiatu zwoleńskiego, która nadzorowała tą inwestycję wraz z inspektorem nadzoru, panem Konradem Wawrzakiem.
Brawo, Konrad, brawo.
Witam mieszkańców ulicy Żeromskiego i witam, droga młodzieży, was. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj w takim gronie i możemy wspólnie opowiedzieć o tej inwestycji. Witam serdecznie media. Witam telewizję Dami, witam panią Mirosławę Gregorczyk, witam pana Adama Dziedzica. Jest nam niezmiernie miło, że jesteście z nami tutaj w tym szczególnym dniu dla nas. I proszę o zabranie głosu pana wicewojewodę Patryka Fajdka. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, Panie Starosto, czcigodni goście, inwestycja, którą dzisiaj mamy przyjemność otworzyć, została dofinansowana środkami rządowymi w kwocie blisko dwóch milionów osiemset tysięcy złotych, bo my zdajemy sobie sprawę w administracji rządowej, że bardzo mocno musimy wspierać lokalne samorządy w ich dążeniu. Dzisiaj padło to takie określenie, że zostały spełnione marzenia mieszkańców i też tak bym do tego podchodził. Często tego typu inwestycje, szczególnie w tych mniejszych miejscowościach, bez tego wsparcia rządowego, które jest kluczowe, nie mogłyby zostać zrealizowane. A dzisiaj otwieramy przepiękny odcinek, odcinek istotny dla mieszkańców, który poprawia nie tylko komfort życia tutaj tej lokalnej społeczności, ale przede wszystkim również bezpieczeństwo i to bezpieczeństwo uczniów, którzy do tej szkoły podążają. Więc ja się bardzo cieszę z tego, że tą inwestycję udało Wam się zrealizować sprawnie, dobrze. Ja pamiętam, jak kilka tygodni temu wspólnie z panem starostą, z panem burmistrzem, z panem przewodniczącym wizytowaliśmy tutaj prace budowlane, które trwały. Naprawdę było dobre tempo, dobrze to wszystko wyglądało. No i dzisiaj możemy się cieszyć tym fantastycznym odcinkiem, gdzie też są tego typu rzeczy, jak chociażby prędkościomierz, a więc przypominamy o tym, że w okolicach szkoły trzeba jednak zwolnić, że trzeba zadbać o bezpieczeństwo, trzeba się rozejrzeć, no bo to jest naprawdę bardzo istotne. Więc ja tutaj gratuluję, panie starosto, na pana ręce te serdeczne gratulacje za skuteczność w pozyskiwaniu środków rządowych i dziękuję za tą dobrą współpracę na linii rząd-samorząd, bo to jest szczególnie istotne, no bo jednak dla dobra naszej lokalnej społeczności, dla obywateli naszego kraju, to ta współpraca pomiędzy naszymi administracjami jest szczególnie istotna i tutaj w Zwoleniu i nie tylko w starostwie, ale i w mieście ona jest szczególnie widoczna, za co i panu staroście, i panu burmistrzowi serdecznie dziękuję. Ale to nie jedyne środki rządowe, które trafiają na drogi, bo w przyszłym roku trzysta milionów złotych, które przeznaczymy tylko w województwie mazowieckim na Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. W chwili obecnej trwa proces oceny formalnej wniosków. Decyzje pewnie na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące szóstego. Jak będzie z wami, tego nie wiem, tego nikt nie wie dzisiaj.
Niech pan powie, że już są te środki dla nas.
<laughs> Ale trzymam kciuki. Zresztą trzymam kciuki za absolutnie za wszystkie samorządy, więc tutaj trzeba też być obiektywnym. Ale dzisiaj naprawdę wielkie wydarzenie, więc gratuluję jeszcze raz serdecznie.
Dziękuję bardzo, panie wicewojewodo. Jeszcze nie powitałem jednej osoby, która jest tutaj z nami. Witam serdecznie pana Andrzeja Szczypiora, radnego Rady Powiatu w Zwoleniu. Tak, szanowni państwo, tak, to bardzo ładny i bardzo nowoczesny kawałek drogi, ponad tysiąc pięćset metrów. Ja bardzo się cieszę, że udało się pozyskać to dofinansowanie drogi jakże ważnej dla nas, dla mieszkańców, bo ja tylko chciałem dodać, że to, panie wojewodo, to nie tylko jest, ona, ta droga służy nam tutaj, na pewno uczniom, na pewno mieszkańcom wielu miejscowości, ale również ta droga stanowi drogę objazdową podczas zdarzeń drogowych na drodze krajowej numer dwanaście, dlatego została ona bardzo porządnie zrobiona. I z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować, podziękować wykonawcy robót, bo te zadania, które realizują, bo to nie jest pierwsze zadanie, i realizują, za chwilę będzie kolejna inwestycja, która realizowana jest w miejscowości Mostki, która też do piętnastego grudnia myślę, że będzie wykonana, jak pozwola, pozwoli pogoda, a myślę, że tak. Także cieszę się bardzo i gratuluję naprawdę profesjonalizmu kierownik budowy. Naprawdę chylę czoła, bo ogrom pracy, ogrom trudnych, różnych sytuacji, które trzeba było rozwiązać, ale myślę, że tu wspólnie z inspektorem nadzoru, z dyrektorem Powiatowego Zarządu Dróg i, i wspólnie tutaj ze mną i, i wicestarostą, żeśmy tutaj różne kwestie, dyskusje podejmowali, aby jak najlepiej tą realizację wykonać. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować za te środki, panie wicewojewodo, bo myślę, że to, co rząd robi dla nas, dla, dla Polski tutaj i przeznacza właśnie w ramach programu Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, dla nas, dla samorządów to jest bardzo ważne i my te środki wykorzystujemy maksymalnie jak się da. I myślę, że to, co wicewojewoda tutaj zobaczył, ja myślę, że ta droga pokazała, jak wykonuje się drogi na terenie powiatu zwoleńskiego. Myślę, że wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co tu powstało. Powstały pomiarowe tutaj radarowe pomiary prędkości, powstały przejścia nowe, powstały wygrodzenia, powstało nowe oznakowanie, a szczególnie zostało poprawione przejezdność związana tutaj ze studzienkami, które utrapiała, utrapieniem było przez wiele, wiele lat. W tym momencie jeździ się naprawdę bardzo dobrze. Powstały poszerzone chodniki. Myślę, że na początku wydawało mi się, że może nie będzie aż takiego efektu wielkiego wykonania po przebudowie, ale to, co zobaczyliśmy, obserwowaliśmy to miesiąc po miesiącu, dzień po dniu i każdy dzień to po prostu powodował, że uśmiech na twarzy. Myślę, że wszyscy jesteśmy zadowoleni, dlatego panie wicewojewodo, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za te środki i dziękujemy, że wicewojewoda jest zawsze z nami tutaj, wspiera działania samorządów i zarówno powiatowego, i gminnego, i całego, i wszystkich gmin z terenu powiatu zwoleńskiego. Cieszymy się bardzo za te środki finansowe, które przeznaczone były tutaj, szczególnie na tą drogę, bo, bo to była ważna droga dla nas wszystkich. Tak jak powiedziałem, myślę, że Ogródki działkowe, wicewojewoda, tu są ogródki działkowe, że tutaj tą drogą tak dużo mieszkańców tutaj uczęszcza w, tą, w tym kierunku. Także wspaniały odcinek drogi za kwotę bagatela ponad cztery miliony złotych, z czego, tak jak tu wicewojewoda powiedział, ponad dwa miliony siedemset dofinansowania. Cieszymy się z tego bardzo i dziękujemy bardzo. Dziękuję wszystkim, którzy byli zaangażowani w tą przebudowę drogi. Było tu wiele osób, także udało się to zrealizować. To nie była łatwa praca, bo to droga jest bardzo ruchliwa, także no, trzeba było to naprawdę bardzo pilnować tej, tej realizacji tego zadania pod względem też i zdarzeń drogowych, a i wszystko uważam, że było perfekcyjnie, także jeszcze raz dziękuję, dziękuję dyrektorowi Powiatowego Zarządu Dróg za dopilnowanie tego zadania i myślę, że wszyscy cieszymy się z tego, że powstał bardzo ładny kawałek, półtora kilometra drogi w ramach Rządowego Funduszu Dróg, środków rządowych z dofinansowaniem. Cieszymy się bardzo i dziękuję, panie wojewodo. Także zapraszam burmistrza.
Szanowni Państwo, ja witam Was serdecznie w imieniu władz gminy Zwoleń, obecnego tutaj ze mną zastępcy. I drodzy Państwo, tak sobie myślę, że nie sposób nie podziękować i te podziękowania chciałbym skierować przede wszystkim tutaj do pana starosty, do członków zarządu powiatu i radnych powiatu za to, że wprowadzili tą inwestycję na terenie właśnie naszego miasta i ta droga została wykonana w wysokim standardzie, z czego się bardzo cieszę. Ale też chcę podziękować panu wojewodzie za to, że skierował środki pomocowe tutaj do powiatu zwoleńskiego i myślę, że trzeba ich jeszcze częściej kierować, panie wojewodo, i do gminy, i do powiatu szczególnie.
Typowy samorządowiec, naprawdę.
<laughs> Drodzy Państwo, tak, wojewoda jest tam bardzo przychylny, jest częstym naszym gościem tutaj w naszym mieście i u mnie, i u pana starosty, i zawsze te spotkania przebiegają bardzo twórczo, konstruktywnie i zawsze z tego rodzą się pieniądze i z tego się bardzo cieszę, panie wojewodo. Takim też dobrym przykładem jest powstający żłobek, to też ze środków tutaj od pana wojewody i pan wojewoda tutaj też wielokrotnie wizytuje ze mną ten żłobek.
To do młodzieży jest już teraz informacja.
Także cieszymy się, że jest to wsparcie. Ale wracając do drogi, drodzy Państwo, to rzeczywiście powstała piękna droga, piękny odcinek drogowy z pomnikami, z ograniczeniami prędkości, co rzeczywiście działa. Ja jadąc tutaj do Państwa troszkę spóźniony, jechałem szybko i tak patrzyłem, czy mi się zapali na czerwono, czy nie, ale na szczęście nie, nie zapaliło się, jechałem przepisowo. E, Także, drodzy Państwo, dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do powstania tej drogi. Podziękowania też tutaj do pana dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg, pana Tomka Mordzińskiego za czuwanie i przeprowadzenie tej inwestycji do, dla wykonawcy, dla inwestorów, bo droga będzie służyła nam wszystkim. My jako mieszkańcy Zwolenia z tego się bardzo cieszymy, bo tak się składa, że tych dróg mamy już bardzo dużo zrobionych w wysokim standardzie. Już nam naprawdę w niewiele brakuje, żebyśmy mieli sto procent.
Ale też ta droga służy nie tylko mieszkańcom Zwolenia, bo jest to droga łącząca gminy z powiatem zwoleńskim, gminę Tczów, gminę Kazanów. I tutaj też mieszkańcy z tej drogi korzystają. Zresztą mamy targ, można powiedzieć, że prawie że powiatowy, gdzie tutaj społeczność zjeżdża ze wszystkich stron. Także wszystkie te inwestycje drogowe są bardzo potrzebne i przede wszystkim podnoszą bezpieczeństwo, ale służą nam wszystkim i dzięki temu możemy się czuć tutaj tak bardziej bezpiecznie. Tutaj zostało wiele zmienione przy przebudowie tej drogi ze względu na nasze liceum ogólnokształcące. Powstały zatoki parkingowe, powstał ten ogranicznik prędkości. To też cieszy, bo, bo jest tego wszystkiego potrzeba, żeby to powstawało. Drodzy Państwo, cóż, nie chcę przedłużać, także jeszcze raz dziękuję wszystkim za przeprowadzenie tej inwestycji, zaangażowanie i za to, że ta droga powstała piękna i życzę wszystkim nam takiego miłego, bezpiecznego użytkowania tej drogi. Dziękuję bardzo.
Kierownikowi budowy Marcinowi chciałem podziękować, który już tu był wymieniany, natomiast Jackowi Spychajowi, kierownikowi robót, który tak naprawdę na pierwszej linii frontu i, i tak naprawdę to wykonanie w dużej mierze jako temu, który na bieżąco tu dzień po dniu tą robotę prowadził. Także dziękuję, chłopaki, jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Tak, szanowni Państwo, także dziękujemy, dziękujemy bardzo.